Hej, dzisiaj zaczynam vloga w trochę innym miejscu, bo jestem właściwie na drugim końcu Polski. Pojechaliśmy z rodzicami na długi weekend na wyjazd w góry i jeszcze jeden dzień będziemy we Wrocławiu. Jechaliśmy dzisiaj 7 godzin, więc dosyć długo, ale bardzo szybko mi minęła ta podróż. Tak jak zwykle mi się takie długie jazdy samochodem dłużą, to teraz sobie włączyłam muzykę, zasnęłam trochę i no minęło mi to bardzo szybko. Dojechaliśmy już do takiego domku, gdzie przez 2 dni teraz będziemy mieszkać i dzisiaj raczej dużo nie będę robić, się umyję, poglądam coś na Netflixie, a potem pójdę spać, żeby się wyspać na jutro, bo jutro będziemy przez cały dzień chodzić po górach. To jest w ogóle spontaniczny wyjazd, bo zarezerwowaliśmy chyba to jakieś 2 dni temu, bo moi rodzice tak nagle wpadli na ten pomysł. Mam jutro wolne, bo jest Dzień Nauczyciela i dlatego skorzystaliśmy z okazji. Bardzo mi się podoba to miejsce, w którym jesteśmy, ten pokój i wszystko to jest tak w górskim klimacie. Rano wam pokażę, jak to wygląda na dworze, bo widok stąd jest bardzo ładny. Wstaliśmy, jest już ranek następnego dnia i dzisiaj plan jest taki, że jedziemy na czeską stronę i tam będziemy chodzić po skalnym mieście przez jakieś 7 godzin. Musimy tam jeszcze dojechać godzinę w jedną stronę, to znowu będzie trochę czasu w samochodzie. I chyba dzisiaj nic więcej nam się nie uda zrobić, bo to będzie i tak długa wycieczka.
Jesteśmy teraz w tym skalnym mieście i idziemy na piechotę do Teplickich Skał, chyba tak to się nazywa. To jest 3,5 km z tego parku i potem 3,5 km z powrotem. Chcieliśmy tam wcześniej podjechać samochodem, ale uznaliśmy, że jednak się przejdziemy, także no, zrobimy trochę kilometrów dzisiaj. A teraz tu idziemy, jest taka cisza, że aż jak mówię, to się czuję dziwnie, bo naprawdę tutaj nie ma żadnego dźwięku, tylko jakieś ptaki co 5 minut. Wyszłam na dwór, ale czuję, że zaczyna padać, więc nie wiem, czy za chwilę się nie przeniosę do środka. Wczoraj chodziliśmy przez jakieś 6 godzin i to w sumie bez przerwy, bo jak chciałam zrobić jakąś przerwę, to cała rodzina była przeciwna temu i stwierdzili, że idziemy dalej i że damy radę. No niby daliśmy radę, ale skończyło się to tym, że teraz się czuję bardzo źle i boli mnie gardło. Znaczy, może to nie jest spowodowane przez to, że tak dużo chodziliśmy, ale no nie czuję się dobrze. W nocy się obudziłam z takim bólem gardła, nawet teraz czuję, że mam zmieniony głos i tak ciężko mi się mówi, jak przełykam ślinę, to mnie bardzo boli. Ja mam jakiegoś pecha na każdym wyjeździe w ciągu ostatniego roku, czy to była jakaś wycieczka klasowa, czy jakiś większy wyjazd, to byłam chora. Także nie wiem, co się dzieje, bo na co dzień tak nie choruję, także to dziwne. Dzisiaj znowu będzie dosyć aktywnie, bo teraz będziemy chodzić 2 godziny w jednym miejscu, potem 2 godziny w drugim, a wtedy jedziemy do Wrocławia. Ja już się nie mogę doczekać, aż będziemy we Wrocławiu, bo to bardziej moje klimaty niż takie chodzenie po górach. I do Wrocławia bardzo chciałam pojechać od dawna, mam tam dużo miejsc, które bym chciała odwiedzić, więc nie mogę się doczekać. I może do tego czasu lepiej się już poczuję. A teraz mam nadzieję, że się jakoś bardzo nie rozpada, bo czuję, że zaczyna kropić, a jak będziemy chodzić i będzie padać, no nie za fajnie. Jesteśmy na Szczelińcu Wielkim, to jest najwyższy szczyt Gór Stołowych, ale mamy nieciekawą pogodę, jest trochę mgła i nic nie widać, <laughs> także super.
Jesteśmy już w hotelu we Wrocławiu. Dzisiaj pogoda była nie za ciekawa, cały czas była mrzawka i trochę mgła, przez co na punktach widokowych nic nie było widać, tylko całe takie białe niebo. Ale znowu trochę pochodziliśmy, potem poszliśmy na obiad i przyjechaliśmy tutaj do Wrocławia. Teraz się przebrałam i idziemy do miasta zobaczyć właśnie, jak wygląda Wrocław nocą. Pójdziemy na jakąś kolację i na pewno do tej galerii neonów, co zawsze na Instagramie widziałam, jak ludzie sobie tam zdjęcia robili, bo to fajnie wygląda i też bym chciała tam zdjęcie.
Stay hydrated.
Dzisiaj znowu zwiedzamy Wrocław. Przed chwilą byliśmy na kawie w takiej kwiatowej kwieciarni, Blossomy Cafe chyba to się nazywało. A teraz chyba wejdziemy jeszcze na katedrę, bo tam jest jakiś punkt widokowy, a potem będziemy jechać do domu.
Byliśmy przed chwilą na wieży matematycznej, dokładniej to przed nią.
Tak.
Przed chwilą widzieliśmy też, jak od holi wywali auto, lecz przyszedł właściciel i w końcu tego nie zrobili.
Jest środek października, a jest tak gorąco. Ja jestem teraz w koszuli takiej dosyć cienkiej, ją latem zwykle noszę, a jest strasznie gorąco.
Wróciłam do domu. Podróż minęła mi znowu dosyć szybko, bo słuchałam muzyki, więc nie było tak źle. Całą wycieczkę oceniam na udaną. Może w górach mogliśmy mieć trochę lepszą pogodę i było to dosyć męczące, no bo jednak te tyle godzin chodzenia to męczy, ale były ładne widoki, porobiłam bardzo dużo zdjęć, a we Wrocławiu zdecydowanie mi się podobało. Myślę, że to jest jedno z ładniejszych miast w Polsce, przynajmniej z tych, których byłam, to jest chyba najładniejsze nawet. Wczoraj jak siedzieliśmy wieczorem na Starym Rynku, to tam było tyle ludzi i tyle się działo, także super jest to, że to miasto nawet w październiku tętni życiem. Jestem trochę zmęczona tym wyjazdem, a jutro szkoła i jak wróciłam, to się dowiedziałam, że mam jutro sprawdzian z fizyki, a pojutrze z biologii i z chemii, także będę musiała się uczyć. Przyznaję, że kompletnie zapomniałam o tych sprawdzianach, więc nie jestem przygotowana. Na szczęście z tej fizyki to nie jest najgorszy dział, więc nie wiem, pół godziny mi to może zajmie, a potem już pójdę spać. I to chyba będzie tyle na dzisiaj, także dziękuję Wam za oglądanie, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!